No i dzień dobry, dzień dobry. My tu już mieliśmy małą, fajną pogawędkę przed, ale startujemy z naszym dzisiejszym porannym live'em, który, uwaga, jest ostatnim live'em przed konferencją Relacje, które kosztują, a my się już widzimy w piątek.
Dzień dobry.
Jarosław Gibas, socjolog i autor książek łączących perspektywę socjologii opartej głównie na strukturach relacyjnych, inteligencji emocjonalnej, duchowej oraz psychologii rozwoju świadomości. A teraz Jarek, własnymi słowami to samo. <laughs>
Ale co mam opowiedzieć, kim jestem? To powiem tak, jestem, drodzy Państwo, jestem socjologiem i youtuberem.
No tak, wiesz.
Czy to wyczerpuje <laughs> twoje oczekiwania na temat mojego przedstawienia się?
I to jest okej, to jest okej na ten moment, bo ja myślę, że wielu osobom po prostu nie trzeba ciebie przedstawiać. A ja dzisiaj chciałam porozmawiać o takim wątku, wiesz, który mi towarzyszy w pracy, kiedy ludzie przychodzą i mówią, przecież głupi nie jestem, to jak ja się tam znalazłem?
Mhm.
Czyli tak naprawdę pytanie, dlaczego mądrzy ludzie ładują się w toksyczne relacje?
Ja bym tego nie zawężał do mądrych ludzi, tylko do wszystkich ludzi. My się wszyscy ładujemy w toksyczne relacje i w moim przekonaniu nie da się tego uniknąć. Z bardzo prostego powodu, bo w przeciwnym wypadku musielibyśmy po prostu założyć jakiś rodzaj nieufności życiowej, czyli taki rodzaj funkcjonowania, w którym ja z góry zakładam, że ktoś mnie oszuka, że ktoś wyssie ze mnie energię, że ktoś zrobi mi krzywdę, że ktoś się zachowa w stosunku mnie nie okej. Nie mogę czynić takiego zało- założenia, bo gdybym takie założenie czynił, moje życie zamieniłoby się w koszmar, bo chodziłbym po ulicach i wszystkich podejrzewałbym o niecne zamiary.
Mhm.
Więc pewien, pewną taką dozę zaufania do nowo poznanego człowieka musimy być. A że znajdują się osoby, które tą dozę zaufania wykorzystują, zawsze się tacy znajdą. Więc dla mnie jakby problemem nie jest to, że my się pakujemy w toksyczną relację, ale problem zaczyna się wtedy, kiedy my to robimy na przykład po raz drugi.
Mhm.
Czyli mamy już takie doświadczenie, już wiemy, jaki typ osobowości i po czym możemy spotkać i co, czego się możemy po takim typie osobowości spodziewać i wtedy pakujemy się po raz, po raz kolejny, czyli po raz kolejny ignorujemy te czerwone lampki, które powinny się zapalić w naszej głowie, kiedy na przykład zostaliśmy wykorzystani po raz pierwszy, zmanipulowani po raz pierwszy, oszukani po raz pierwszy.
Dokładnie. Tak.
Wtedy rzeczywiście coś jest nie tak. I są takie badania, które mówią, że możemy to nawet wytłumaczyć i są takie bardzo ciekawe badania dotyczące na przykład pierwszej randki z narcyzem. I co się dzieje w sytuacjach takiego, wiesz, inicjacji związku romantycznego, kiedy po drugiej stronie stoi narcyz na przykład, który jest również toksykiem tak naprawdę w naszych późniejszych relacjach i o czym się prędzej czy później, a raczej prędzej przekonamy.
Mhm. <laughs>
I to są badania, które mówią, dlaczego my ignorujemy te sygnały? No i odpowiedź jest w zasadzie prosta, ponieważ po pierwsze doświadczamy takiego rodzaju ekscytacji, entuzjazmu nowo poznaną osobą, a jeszcze jeśli wchodzi do tego ten um, jakby wątek energii seksualnej, która temu towarzyszy, no bo ktoś nam się podoba, bo jesteśmy zachwyceni i tak dalej, no to wtedy doznajemy takiego trochę zaćmienia umysłu.
Mhm.
Tobie jako psychologowi pewnie nie trzeba mówić, na czym polega mgła mózgowa, ale mgła mózgowa to jest taki moment, w którym, drodzy Państwo, on się charakteryzuje tym, że kiedy występuje w nas mgła mózgowa, to podstawową trudnością dla nas jest odróżnienie informacji istotnych od nieistotnych.
<laughs> Tak, tak.
To jest charakterystyka mgły mózgowej. I coś takiego się dzieje, kiedy jesteśmy zafascynowani, jesteśmy w entuzjazmie, że spotykamy nową osobę. No i teraz dzięki temu nie widzimy tych wszystkich ostrzegawczych rzeczy, które powinniśmy zobaczyć. I ja bym...
Ale, ale jeszcze, bo wejdę ci w słowo, bo właśnie, bo to jest to, że jeszcze, wiesz, no, jak mówisz o narcyzie, toksyku, jakbyśmy ich nie zwali, e, oni są przecież fantastyczni, żeby no jakby tą um, czujność usypiać.
Tak. Ale tak, bo to jest ich strategia i to jest kolejny akt tych badań, który mówi, że oni celowo posługują się taką strategią, żeby nas zachwycić, żeby uśpić naszą czujność, żeby stworzyć taki wizerunek kogoś, kto dla nas jest najbardziej atrakcyjny, najciekawszy, najbardziej pożądany. Więc tym bardziej mamy kolejny efekt, który się dokłada do tej mgły mózgowej, który powoduje, że my nie jesteśmy w stanie tego um, zobaczyć. I ja bym te badania, one dotyczą wprawdzie związków romantycznych, ale zwróć uwagę, że one się również dość dobrze bronią, jak pomyślimy sobie na przykład o rozmowie o pracę. Nie?
Absolutnie. Mhm.
Wiesz, teraz przychodzisz na rozmowę do, o, o pracę i ktoś ci nagle roztacza cudowną wizję cudownej firmy, cudownej kariery, fantastycznych, nie wiem, przygód, które cię czekają i rozwoju zawodowego.
Tak.
Przecież to też jest środowisko, z którego w określonych warunkach jest w stanie wykiełkować mgła mózgowa. Bo ja sobie wyobrażam, że siedzę...
Ej, ale i w drugą stronę, bo przecież jestem takim menadżerem, który góry przenosił do tej pory i teraz przeniosę, przeniosę również twoje.
Ale tak, i ja sobie...
<laughs>
Oczywiście, to wiesz, to, to działa na wszystkich możliwych kierunkach i to dotyczy zarówno tego, kto się stara o pracę, jak i może dotyczyć tego, kto jest tą pierwszym ogniwem rozmawiającym z tą nową osobą. Przecież jak chcemy się zaprezentować, kiedy chcemy dostać fajną robotę? No z najlepszej strony. To jest, wiesz, to widać fajnie na Facebooku czy różnych Instagramach. No zobacz, jak ludzie sobie robią zdjęcie. Robimy sobie zdjęcie, kiedy wyglądamy atrakcyjnie, przyjemnie i tak dalej. Ja nie pamiętam, żebym jakiegoś znajomego wyhaczył na tym, że opublikował sobie na Facebooku zdjęcie, wiesz, o piątej rano w brudnym szlafroku z pół, e, połową butelki wódki wypitej w ręce. No takich zdjęć sobie nie dajemy, prawda, bo nie chcemy mieć takiego wizerunku. I to samo się dzieje w tym naszym kontakcie pierwszym, zarówno w kontakcie randkowym, romantycznym, jak i w tym kontakcie dotyczącym e, zawodu.
Jaki zawodowy.
No i ten entuzjazm ten cały enturaż, który sobie wkładamy, ten wizerunek, który budujemy, te wszystkie rzeczy powodują, że my zaczynamy nie dostrzegać tych flag, nie widzimy, a przecież wiesz doskonale, że je widać, że to są sygnały, które można...
Widać. One biją na alarm. <laughs>
Tak, oczywiście, że tak, bo jak Państwo sobie pomyślicie o na przykład tym, w jaki sposób ludzie mówią o sobie, no przecież kiedy budujemy naszą narrację, kiedy opowiadamy komuś o sobie, to umieszczamy w tej narracji siebie jako głównego bohatera, nie? No i teraz wystarczy sobie posłuchać tej narracji, w jaki sposób ktoś opowiada o sobie, kim jest ten bohater, czy to jest ofiara?
Ale do, dobra, poczekaj, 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 Jarek, bo ja, ja ci, bo to już wchodzimy, wiesz, my będziemy o tym wszystkim w piątek rozmawiać, dokładnie, ja wiem, a myśmy się też umawiali, że to jest okej, że ja właśnie będę robiła też to po swojemu, to jest wszystko super i to dobry jest <laughs> trening przed piątkiem, ale słuchajcie, bo tak, bo to, co powiedziałeś właśnie o tym miejscu pracy, bo przecież z tego powodu tak naprawdę powstała konferencja Relacje, które kosztują, która już w piątek i w, no właśnie w tym celu się widzimy dzisiaj, żeby jeszcze dać Wam możliwość dołączenia tak.
Mhm. Wiem, ja potrafię, ja potrafię zagadać na śmierć, więc musisz mnie, musisz mnie wciąć. Jasne. Mhm.
do tej konferencji dwunastu ekspertów online bądź stacjonarnie, stacjonarnie to chyba naprawdę jakiś last minute. W każdym razie wrócę do tego, co powiedziałeś, Jarek, że właśnie po raz kolejny wchodzisz drugi, trzeci, nie? Albo takie samo miejsce pracy i wiesz, potem klienci przychodzą do mnie i mówią, bo ja ciągle trafiam na szefa psychopatę. Ja, o, mówię, ciekawe, nie? No i właśnie czego my się nie uczymy?
No.
Czy my się potrafimy w ogóle uczyć? I ja już tutaj od razu zahaczę o, o temat przemocy psychicznej. Na ile w ogóle, to będą trochę dwa pytania, a jedno, czemu się nie uczymy, albo czemu się jakby uczymy tak wolno, a, a drugie, czy potrafimy w ogóle rozpoznawać przemoc psychiczną, bo ja się odniosę do twojej książki, a, ta, którą napisałeś z Dorotą um, Mrówką, um, Przemoc psychiczna, która, uwaga, e, będzie w Welcome Packach na stacjonarnym, także Jarek, ja Ci bardzo serdecznie za to dziękuję, bo jest co czytać, ja już jestem po lekturze, więc to tyle i dobra, odpowiadaj.
Mhm. Mhm. Super.
Wolno się uczymy, szybko się uczymy, no.
No nie, nie potrafimy, nie potrafimy rozpoznać przemocy psychicznej, jakby udzielając odpowiedzi na twoje pytanie, dlatego że tutaj też występuje szereg zjawisk, który jest za to odpowiedzialny. Jednym z takich zjawisk jest normalizacja zachowań przemocowych. My kiedy wychowujemy się w określonych środowiskach, w określonych strukturach, w określonym otoczeniu narracyjnym, my normalizujemy pewne zachowania i z biegiem czasu uważamy, że one są stałym elementem gry społecznej i tak po prostu ktoś musi być.
Mhm.
Ktoś jest na przykład złośliwy, ktoś się wyzłośliwia, ktoś kogoś traktuje z góry, ktoś na kogoś wymusza na kimś jakieś decyzje krzykiem i my w ogóle nie widzimy w tym żadnego jakiegoś specjalnego problemu i sami tak zaczynamy robić, ale to też powoduje, że kiedy jesteśmy poddani tego typu akcjom, my ich po prostu nie dostrzegamy. A badania są niestety, wiesz, nieugięte i mówią, to jest przemoc psychiczna, a to ma swoje konkretne konsekwencje i to nie tylko te bieżące, ale również te odroczone.
Ale wiesz co, bo ja tak sobie myślę, że no, czemu my tego nie rozpoznajemy, tak jak powiedziałaś, normalizujemy. Ja mam trochę w ogóle wrażenie, że my się tak trochę w przemocowym społeczeństwie jednak wychowaliśmy. Nie tylko my oczywiście, bo to jest globalne, tak, ale ja sobie myślę, że kurczę, za dziecka jednak nikt nas nie nauczył, albo niewielu z nas może nauczono reagowania na własne sygnały, które idą nam z ciała, które idą nam emocjonalnie, tak, więc jedno to jest, myślę, proces normalizacji tego, o, on ma trudny charakter, nie?
Mhm.
Nieważne, że po prostu wieczorem, tak jak to powiedziała jedna z moich koleżanek, ciepło z toaletą się przytulam, tak, jak mam jutro iść do pracy, ale to jest trudny człowiek.
Mhm.
I jak my bardzo ignorujemy samych siebie.
Tak, dlatego, że nie chcemy wyjść na miękkich, nie chcemy wyjść na osoby, którym, nie wiem, przeszkadza, wiesz, rąbek u spódnicy i tak dalej. Ale z drugiej strony też zwróć uwagę na przykład, bo to jest bardzo ciekawe w kontekście badań, które dotyczą przemocy pomiędzy płciami.
Mhm.
Wiemy, my, wiesz, ze statystyk wiemy, że w większości przypadków kobiety są ofiarami przemocy domowej, na przykład facetów, ale jest też, tak, psychicznej również, ale jest też spora grupa mężczyzn, którzy są ofiarami przemocy psychicznej, której doświadczają od swoich partnerek, tylko że z mężczyznami jest ten problem, że zazwyczaj, i to wszystko, wszystkie badania pokazują, to jest niedoszacowana grupa z bardzo prostego powodu, dokładnie takiego, o którym mówisz.
Fizycznej, ale ps- no, no. Absolutnie. Tak.
My zostaliśmy wychowani w takich strukturach społecznych, w których z punktu widzenia, z perspektywy męskiej, przyznanie się do tego, że jest ofiarą, że się jest ofiarą przemocy ze strony kobiety, jest równoznaczne ze słabością.
Mhm.
Więc i, i to jest szerszy model, bo y, tak samo jak jest w pracy, kiedy idziesz do tej pracy i masz tego sobie przemocowego szefa czy przemocową szefową, to jednym z takich ogniw, w którym nie chcesz się sama przed sobą przyznać do tej przemocy, jest to, czy ja przyznając się do tego nie wykazuję jakiejś słabości, tego, że jestem mięczakiem, że sobie nie radzę, że powinienem być trochę twardszy, że powinienem być taką osobą, po której to wszystko spływa.
Mhm, mhm.
I wiesz, jest cała masa czegoś, co nazywa się sprytnie kalkulacją, kiedy ofiara kalkuluje, czy jest w stanie jeszcze przetrwać, a może on się zmieni, a może jeszcze przeżyje do spłaty kredytu, a może coś jeszcze się odmieni i tak dalej.
Mhm.
I wiesz, jest cała masa zjawisk, które powodują, że niestety potrafimy trwać w takich przemocowych zarówno relacjach domowych, jak i w, e, e, zawodowych przez całe lata i to jest koszmar.
Biznesowy. Mhm. Dokładnie. To jest koszmar, bo wiesz, ja mam wrażenie o tej kalkulacji, o której mówisz, że to jest jakby na poziomie, wiesz, jakbyśmy dotąd docierali, nie? Czyli dwa, dwa centymetry <laughs> kory <laughs> pod kokardą, tak?
Pod kokardą.
I, i wiesz, i jakby, kurczę, a potem, wiesz, listy na szkolenia z asertywności to pękają w szwach, nie? Bo ja bym chciał się nauczyć stawiać granice.
Mhm.
Ja potem mówię, dobra, ale najpierw rozpoznaj, gdzie te granice w ogóle masz. Gdzie ty się zaczynasz, gdzie ty się kończysz, co ty jesteś w stanie wytrzymać i w tu się zaczyna praca, jak ludzie zaczynają analizować, kurczę, ale ja wytrzymuję to ponad swoje granice i, i tu w ogóle pada słowo <laughs> granice, nie?
Mhm.
Że, że wiesz, mam wrażenie, że ja mam takie podejście, że każdy człowiek rodzi się z jakimś kapitałem psychicznym, z jakimś poczuciem godności, tak, e, które no, albo w procesie wychowawczym jest uszanowane, albo jest rozwalcowane.
Mhm. Mhm.
E, I potem tylko chodzimy po świecie od jednego do drugiego i mówimy, proszę uszanuj moje granice, proszę uszanuj moje granice, zamiast zrobić to, zacząć od siebie.
Wiesz co, dotknęłaś czegoś bardzo trudnego i jednocześnie niezwykle ważnego, bo ja też pracuję często z ludźmi, którzy zadają wprost pytania, no w jaki sposób ja mam postawić te granice, jak ja mam to zrobić, nawet jeśli ja już wiem, jakie te granice są i nie chcę, by były przekraczane. I bardzo często spotykam się z czymś, co wydaje się paradoksalne, ale ludzie chcą stawiać granice, ale jednocześnie te granice stawiają wyłącznie życzeniowo i wyłącznie werbalnie.
Dokładnie.
To, wiesz, różnica jest taka, jak ja bym ci powiedział, słuchaj, tego nie rób, bo jak ja nie toleruję takich zachowań i ty tego więcej nie rób.
Mhm.
Czy to jest postawienie granicy?
Tak.
Nie, to nie jest postawienie granicy, bo postawienie granicy jest wtedy, kiedy pokazujesz, że za przekroczenie granicy są realne konsekwencje.
Konsekwencje, dokładnie.
Jeśli nie ma konsekwencji, to możesz opowiadać o stawianiu granic, możesz straszyć tymi granicami.
Mhm. Tak, tak, tak.
No i co z tego? No i okej, to se straszysz, no ale te granice będą stale przekraczane.
Tak. Bo wiesz, bo jeszcze jak ty powiesz, to jest, to jest okej, e, i pytanie, co zrobisz, jak ja jednak je przekroczę, to, to o tym mówimy, nie?
Tak, o tym mówimy, tak musi być konkret, konkretna konsekwencja za złamanie granicy, za przekroczenie granicy, by ten, kto je przekracza, po prostu sam zaczął kalkulować, że to przekraczanie się nie opłaca.
Więc, e, no.
To tak działają granice, po prostu.
Tak, i wtedy uwaga, toksyk, jak będą granice szczelne, ja to mówię, że my się musimy uszczelniać, bo im się nie opłaca atakować, bo oni nie mają o co zahaczyć. A jak my jesteśmy tacy, wiesz, jak ja to nazywam, sperforowani <laughs> granicznie, nie, to wtedy zahaczyć bardzo łatwo.
Dokładnie tak. Mhm. Mhm.
I wiesz co, jeszcze taka jedna anegdota, um, a chciałam cię o to, o to zahaczyć, bo mówię, no z rozmowy z całkiem sprzed kilku dni, taki wniosek był, ja to wzięłam, wzięłam w cudzysłów, bo, bo osoba, która no tak, no ja już wiem, ja powinnam, tak, może jakaś terapia, może jakaś, nie wiem, praca albo coś, bo i w domu, i, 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 i zawodowo. Zresztą to jest bardzo ciekawe, Jarek, nie wiem, co ty o tym myślisz, ale ja mam takie doświadczenia w pracy ze swoimi klientami, ze swojego życia również, że jeżeli masz kogoś w środowisku domowym, najprawdopodobniej masz również toksyka w środowisku zawodowym, bo to nie jest tak, że zawodowo umiem <laughs> stawiać granice, a osobiście to nie bardzo, nie?
Tak, dlatego, że zarówno umiejętności, jak i ich brak są akontekstowe, więc kiedy doświadczasz tego w domu, doświadczasz tego również w pracy.
Mhm.
A wiesz, z tym chcę się sobą zająć, tylko mi się nie chce. Jeśli pozwolisz, to przytoczę taki mój ulubiony cytat mojego ulubionego filozofa Gurdjieffa, który powiedział kiedyś tak.
Mhm.
Wiesz, dziewięćdziesiąt osiem procent ludzi halucynuje i wielu z nich nie chce się obudzić. Niech się przynajmniej dobrze wyśpią. <laughs> I, i wiesz, i no okej, skoro ktoś mówi, no chcę się zmienić, ale, ale jakby, znaczy jak się zmienić, skoro, skoro, skoro nie mam do tego wystarczającej motywacji, to być może motywację znajdziesz w tym, jak sobie skalkulujesz, czy to życie, które teraz pędzisz przed tą zmianą, zarówno zawodowe, jak i rodzinne, nie jest czasem dla ciebie życiem po prostu wygodnym.
Mhm.
I z tego powodu, tej wygody, której doświadczasz i do której często się nie chcesz przyznać przed samą sobą czy samym sobą, po prostu nie dążysz do zmiany. No bo to jest prosta rzecz, jeśli klęczysz na grochu, No to, to to jest niewygodne i doskwierające, no więc możesz sobie jakby pozbawić się tej krzywdy i po prostu z tego grochu wstać.
Ale Jarek, ale jak ja wstanę z tego grochu, to jeszcze um, kto mi będzie współczuł, bo przecież ja na ten moment to mogę wykorzystać, że jest mi tak ciężko. <laughs>
Tak, i tutaj wchodzi ten sisonowski cykl ofiary, ten, który znamy doskonale z sformułowania biedny ja, bo jak jestem biedny ja, to wszyscy mi współczują, wszyscy mnie głaskają po główce i ja wtedy, uwaga, nie muszę brać odpowiedzialności za własne życie, bo ja zawsze mogę znaleźć tego wroga, mogę znaleźć to wytłumaczenie, jest mi źle, bo nie udało mi się, bo i zawsze mogę sobie na coś zwalić.
Tak. <laughs> Tak. Dokładnie.
A kiedy wstanę z tego grochu, nagle się okazuje, jak śpiewa Sting, że tą jedyną osobą jest probably me, prawdopodobnie to jestem ja, który, od którego zależy to, czy, czy, czy mogę sobie w życiu dokonać jakiejś zmiany.
Tak, wiesz, ja mam takie powiedzenie, że przeżyć życie to nie jest kłopot, nie?
No właśnie, <laughs> no właśnie tak.
<laughs> Przeżyć życie to nie, dokładnie tak.
Pytanie, jakie, jakie przeżywamy?
No i tak, i teraz świadomie, żeby to zrobić, to no, są tacy ludzie jak ty, jak ja, jak nasi eksperci, od których można czerpać, który też każdy swoją drogę przeszedł, swoje wnioski wyciągnął. Myślę, że jakbym powiedziała, że każdy z nas w jakiś sposób po czterech literach dostał i wstał z tego grochu w którymś momencie swojego życia, to nie przesadzę absolutnie. I ja zawsze mówię też, że wiesz, nie będzie łatwo, ale będzie warto, nie? Bo jak ktoś już tego zasmakował, to już, już nie chce wracać, już nie chce wracać do tej polityki na kolanach.
Tak, tak. Dokładnie tak. Świadomość czyni z życia pasję, to jest bardzo ważne.
Dokładnie. Jarku, no dobra, to jeszcze takie zaproszenie od ciebie na piątek, bo przypominam, widzimy się online'owo.
Tak, zapraszam serdecznie wszystkich. Jeśli się jeszcze wahacie, jeśli jeszcze macie jakiekolwiek wątpliwości, czy warto, to ja wam obiecuję, że warto i uczynimy wszystko, co w naszej mocy, zarówno ja, Monika, jak i reszta prelegentów, żebyście ze świeżo zobaczyli, że rzeczywiście było warto, więc nie wahajcie się i przybywajcie do Gdyni zarówno na żywo, jak i online w piątek.
Dokładnie tak, w w w kropka koszty relacji kropka p l. Widzimy się w piątek, a dzisiaj, Jarek, bardzo wielkie dzięki. Widzimy się jutro w hotelu, w Ponie w piątek od dziewiątej.
Dziękuję również.
Świetnie się bawimy, bo ja to mówię, że poważnie to się w grobie leży i mimo że trudne tematy, to będziemy to podawać na luzie. I wiesz, tak sobie nawet pomyślałam, że jeżeli ktoś, kto przyjdzie i zobaczy tak co niektórych, albo nawet po sobie pomyśli, kurde, jednak jestem zestremowany albo jakiś napięty, to tak sobie pomyślałam, kurde, to będzie okej i to będzie normalne, bo to jest konferencja o relacjach.
Mhm. Tak, okej. Dokładnie tak.
<laughs>
Będziemy sobie z tym radzić.
Super. Dzięki piękne. Widzę, że trochę was było na tym live'ie, więc komentujcie, udostępniajcie i do zobaczenia w piątek.
Dzięki również.
Dobrego dnia.
Do zobaczenia. Pozdrawiamy.